Droga kobieto, na koniec 2024 roku chcemy Ci z całego serca podziękować za to, że byłaś z nami.
Twoja obecność i wysiłek, jaki włożyłaś w swój rozwój, są dla nas inspiracją i nadają kierunek oraz sens naszemu działaniu.
Gratulujemy Ci wszystkich sukcesów, które osiągnęłaś. Każde z nich pokazuje, ile masz w sobie siły i determinacji.
A na rok 2025 życzymy Tobie więcej sukcesów.
Wiary w siebie i pewności, że możesz osiągnąć wszystko, czego pragniesz. I pamiętaj, Twoje możliwości są nieograniczone, gdy uwierzysz w siebie.
Zapraszamy Cię do naszych projektów Wyzwanie FKN i Womentoring FKN, które będą Cię wspierać w dalszym rozwoju.
Czekaj także na nowe inspirujące niespodzianki, które dla Ciebie szykujemy.
Niech słowa Agnieszki Nowakowskiej, prezes Fundacji Kobieta Niezależna, niosą Ciebie przez cały 2025 rok. Jesteś ważna, jesteś wyjątkowa, jesteś odważna.
Wszystkiego najlepszego w nowym roku 2025. Agnieszka Nowakowska, prezes Fundacji Kobieta Niezależna wraz z całym zespołem Fundacji Kobieta Niezależna. Do siego roku.